Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dzisiaj będę troszeczkę vlogować. Wybieram się na małe zakupy. Potrzebuję dżinsy albo spodnie z wyższym stanem. Taki coś mnie tak wzięło, żeby właśnie kupić sobie takie spodnie. Chciałam przejrzeć kolekcję, ale mam na to bardzo mało czasu, więc tak naprawdę poświęcę temu tylko parę chwilek. Wybieram się do kosmetyczki, do kosmetologa na zabiegi i też Was ze sobą zabiorę. Ale mam też dla Was unboxing. Unboxing trochę już tak zapowiadałam, że będzie nowa suszarka, bo moja suszarka coś w niej brzęczy i zdarza się, że już się wyłącza. Jak się przegrzeje, to się wyłącza i jak suszę włosy, to w niej coś brzęczy, więc boję się, że to jest taki moment jej końca, jej nadchodzi koniec i trzeba zdecydowanie kupić coś innego. I kupiłam coś innego. Pokażę Wam unboxing, który nagrałam wczoraj wieczorem, ponieważ zrobiliśmy z moją córką test tejże suszarki i chciałam Wam pokazać na jej pięknych włosach, jak nam to wyszło. Także zapraszam Was teraz na unboxing. Muszę przyznać, że zapakowana jest cudownie. To jest taki bardzo premium produkt. Pokażę Wam teraz test, który wczoraj wieczorem nagrałyśmy z Polą na jej pięknych i cudownych włosach. I zobaczcie, jak ta suszarka suszy i jak, i jak kręci, jak można wykorzystać te inne końcówki.
No Pola jest osóbką, która ma wyjątkowo piękne włosy. Suszy świetnie i polecam, bo y, oczywiście mogłam kupić suszarkę i używać tych samych tam lokówek i innych rzeczy, których używałam wcześniej, natomiast chciałam mieć takie urządzenie dwa w jednym. To jest tylko pięćset złotych więcej w stosunku do samej suszarki Dysona i troszeczkę bałam się, że ta końcówka nie będzie tak dobrze suszyć. Natomiast suszy, suszy wspaniale, suszy bardzo szybko, suszy troszeczkę krócej od mojej poprzedniej suszarki. Dobra, lecimy do kosmetyczki. Dojechałam na miejsce, mówiłam Wam, że wybieram się do kosmetyczki, kosmetologa i właśnie podjechałam pod Glamour Med Clinic, do, do kliniki Moniki Samulskiej i będę miała robione zabiegi. I wiecie co, ja po moich ostatnich doświadczeniach chodzę tylko do sprawdzonych miejsc, właściwie do takich miejsc, które ktoś mi poleci. I to jest miejsce, które poleciła mi bliska mi osoba z rodziny. Ona tutaj chodzi, to jest nowe miejsce, jest bardzo zadowolona i ja zamierzam spróbować. Kto nie widział mojego filmu o nieudanym botoksie, to ja Wam go tutaj podlinkuję i koniecznie go zobaczcie, bo to jest film ku przestrodze, dlatego widzicie, że teraz na razie niczego nie robię. Yy, tak, już widać, ile mam lat na moim czole i to próbuję się nie uśmiechać, ale ja nie potrafię się nie uśmiechać.
Ja po zabiegu czuję się wspaniale, a właścicielka MedClinic Glamour, pani Monika Samulska, zaprasza dziewczyny i panie mieszkające w Radości albo w okolicach Wawra na zabiegi z zniżką. Mam dla Was kilka voucherów o wartości sto złotych dla każdej z Was. Tylko do mnie napiszcie, skomentujcie pod filmem albo napiszcie na Instagramie, a będzie łatwiej się wtedy skomunikować.
Wróciłam na kilkanaście minut do domu i pomyślałam, że nie będę robić specjalnego filmu, tylko w tym filmie pokażę Wam parę, zrobię takich parę małych unboxingów, takich drobiazgów, które kupiłam w ostatnich dniach. Niektóre rzeczy są z outletu w Wenecji, ale nie wszystkie. Jak widzicie, no te rzeczy to nie są outletowe rzeczy, więc pomalutku Wam pokażę. Wspominałam, że chciałabym kupić pasek z czarną klamrą. Mam nadzieję, że uda mi się jedną ręką. Kochani, kupiłam pasek, dokładnie udało mi się wreszcie kupić pasek z tą czarną klamrą. Czyli tak. I w moim kolorze, który ostatnio mnie bardzo zafascynował i mega mi się podoba, taki Tiffany Blue. Oczywiście to nie jest Tiffany Blue, <laughs> on się tak nie nazywa, on się nazywa Blue Atoll, Bleu, Bleu Atoll. I chciałabym nosić ten pasek właśnie do letnich stylizacji w ten sposób. Ta strona bardzo mi pasuje, ale już nie do końca z tą klamrą. Ta strona bardzo mi pasuje do na przykład do tej srebrnej klamry. I zobaczcie, ile mam teraz opcji z tymi właśnie paskami. Mogę y, tak łączyć. To będzie świetnie wyglądać. Ten kolor Etain z czarną klamrą uważam, że wygląda genialnie. Zobaczmy, jak wyglądają pozostałe paski. Ten z czarnym, jeżeli bym chciała dyskretny taki pasek, żeby nie krzyczał, to fajnie właśnie będzie też czarna klamra na czarnym. To jest taki bardziej klasyczny. Po drugiej stronie czarnego jest brąz i tak będzie się prezentował z czarną klamrą, tak będzie się prezentował ze srebrną. Tutaj mam biały odcień, więc to już widzieliście z tą klamrą, ale to może, słuchajcie, jeżeli bym miała takie sportowe czarno-białe buty, naprawdę bardzo fajne, mogę robić sobie różne opcje. I jeżeli dokupię sobie jeszcze kiedyś klamrę w kolorze złotym, no to już w ogóle jestem no, all set. <laughs> I teraz co ciekawe, każdy z tych pasków ma inną długość. Ten czarny to jest dziewięćdziesiątka piątka, ten jest dziewięćdziesiątka, ten jest osiemdziesiąt pięć. Jeszcze się w niego mieszczę, dlatego chciałabym kupić spodnie z wyższym stanem. Wtedy będę sobie troszeczkę inne stylizacje robić. I teraz tak, chciałam Wam na coś zwrócić uwagę, bo kilka osób w komentarzach mojego unboxingu pierwszego takiego paska mojego Hermes zwróciło uwagę, że kupiłam sobie za krótki pasek. Chciałam Wam teraz pokazać, że nie kupiłam za krótkiego paska, tylko jego po prostu te dziurki y, faktyczne, czyli te dziurki ruchome, są pod spodem, Wy tego nie widzicie. I tak naprawdę widzicie tylko ten fragment, więc <laughs> zawsze będzie taka krótka końcówka, bo ten pasek jest po prostu tak zrobiony. Czyli zapinam go od tej strony, a nie od tej. Także to ma tak być, kochani, to ma tak być dokładnie jak tutaj jest. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj cała była historia o paskach. Przejdźmy dalej. Kupiłam sobie w Wenecji te okulary. Uwielbiam je, są przepiękne. I teraz y, na grupie zakupowej y, luksusowe torebki. Można też wystawiać inne luksusowe produkty. I dziewczyna wystawiła nowiutkie z metkami okulary Jimmy Choo. Ja się zakochałam, słuchajcie, w tych okularach Jimmy Choo. I kupiłam sobie drugie dosyć podobne. To jest mój chyba ulubiony kolor okularów. Taki beżowo-złoty. Te są dużo jaśniejsze, mają dużo jaśniejsze szkła. Te troszeczkę ciemniejsze, ale też mają te piękne ramki z brokatem. Też okulary Jimmy Choo, nowiutkie, piękne mają te opakowania. I kupiłam jeszcze od niej kolejne nowiutkie okulary Ferragamo. To są takie typowe okulary w czarnej ramie. Ja mam takie bardzo podobne z Quay Australia, natomiast te Quay Australia już są delikatnie mówiąc zdezelowane. No może nie zdezelowane, ale tam odpadło z nich logo po bokach. Ja naprawdę je tak już wynosiłam i te okulary mi zastąpią tamte już mocno zużyte. Tak one wyglądają. Zwykłe czarne okulary, zobaczycie mnie pewnie innym razem w nich, gdzieś na Instagramie. Zapraszam w ogóle na mój Instagram, Lux and Happy. I tutaj są takie słodkie kwiatuszki. I ostatnia rzecz, Chanel. Ja już ją wypakowałam, więc tutaj tylko postawiłam wam torebkę. Kochani, kupiłam coś, co yy, już miałam, tak? Kupiłam broszkę Chanel. Myślałam o niej, ponieważ wiecie, że ją <laughs> mam tę broszkę, a kupiłam ją ponownie. Tylko dlatego, że koleżanka mi powiedziała, że zmienili zapięcie. Te broszki się y, lubią odpinać, ale tak naprawdę się lubią odpinać i odpinają się permanentnie. Tutaj jest zmienione zapięcie, nie będziecie tego pewnie widzieć, ale jest to taki dosyć tutaj skomplikowany proces. Tutaj trzeba teraz, no może nie taki bardzo skomplikowany, ale nie jest też tak łatwo. Ona już się tak sama po prostu nie rozpina. Dlatego wymieniłam broszkę na nowy model. Dobra, kochani, lecę teraz do Galerii Mokotów, bo powiedziałam wam, że kupiłam sobie pasek, który jest trochę, troszeczkę krótszy od innych pasków, czyli e, chciałabym jakieś takie spodnie z wyższym stanem.
Hej, hej, vloguję w mojej ulubionej masce, jak widzicie. <laughs> Jesteśmy z Polcią w Galerii Mokotów i za chwilkę wejdę do Zary, więc nie będę Wam się pokazywać, bo nienawidzę tej maski, ale pokażę Wam może jakieś nowości.
Jestem dzisiaj z moją małą gwiazdą, która wcześniej miała pięknie zrobione włosy, ale do szkoły zażyczyła sobie takie dwa cudowne warkocze, które rano jej zaplotłam. A jeśli chodzi o zakupy... O, właśnie mówiłam, że nie ma Massimo Dutti. No jest, to jeszcze wejdziemy, bo jeszcze mamy dosłownie pięć minut, żeby wejść. Coś tam kupiłam w Zarze. Kupiłam e, trzy pary spodni, dwie pary jeansów, jedne takie pompki. Zobaczymy, co jest w Massimo Dutti. Uciekamy, bo nie zdążymy do szkoły po małego, co?